Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Mdleć będą ze strachu. Czas pomsty, mówi Jezus. Miecz, niewola, gniew na ten naród, trwoga innych narodów, morze, ziemia i niebiosa staną się, jak mówi Jezus, zagrożeniem dla ludzi. Po co to wszystko i dlaczego, gdy się to dziać zacznie, mówi Jezus, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Być może dlatego, że mdlejący ze strachu wrócą do Niego. Bo jak powiada psalmista, gdy ich zabijał, szukali Go. Nawracali się i znów szukali Boga. I przypominali sobie, że Bóg jest dla nich skałą, że Bóg Najwyższy ich Zbawicielem. Gdy ich zabijał. A szukanie Boga zabija śmierć. Ożyje wasze serce, którzy szukacie Boga, powiada psalmista.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.